Teraz świętujemy, teraz cieszymy się z tego, że Toruń ma swoje święto, że torunianie chcą pamiętać o swoim mieście, rozglądają się uważnie dookoła, a to świętowanie jest znakomicie zorganizowane pod przewodnictwem wydawnictwa Express Media, które wydaje toruńskie Nowości, które wspólnie z wieloma partnerami, w tym także Toruńską Agendą Kulturalną, przygotowali znakomity program. I pogoda taka trochę nieletnia dzisiaj akurat, czy w czasie tych dni miasta, nie, nikomu nie przeszkadza. Torunianie licznie wylegli, aby brać udział w święcie swojego miasta.
Jesteśmy dla naszych czytelników, staramy się dostosować gazetę do nich, dla nich. Jesteśmy blisko czytelników, robimy właśnie tego typu imprezy jak Święto Miasta, ale też mniejsze imprezy, gdzie jest szansa na kontakt z dziennikarzami, zgłoszenie swoich problemów. Hasłem dzisiejszej imprezy jest tradycja i nowości, też nowoczesność. Oczywiście zmieniamy się pod względem też obecności w internecie. Nasza strona w ostatnim czasie przeszła, strona internetowa przeszła duże zmiany. Jest właśnie coraz nowocześniejsza, też coraz bliższa czytelnikom, także działamy na dwóch frontach.
My chcemy wyjść troszeczkę z tego schematu wydawnictwa, które, które zajmuje się głównie wydawaniem dzienników, tak, w tym przypadku Nowości Dziennika Toruńskiego. Jest to bardzo poczytna gazeta, bardzo silny tytuł z wielo, kilkudziesięcioletnią tradycją. Natomiast poprzez organizację tego typu eventów, wydarzeń, tak, i mniejszych, i większych, bo ten należy do takich największych, tak, ale organizujemy szereg mniejszych. Niedługo pełen cykl w Toruniu Niedziel dla Zdrowia przez całe wakacje, bardzo interesujących na wszystkich osiedlach w Toruniu. W ten sposób chcemy pokazać, że nie jesteśmy tylko gazetą, aż albo tylko gazetą, ale, ale organizujemy i realizujemy również inne ważne projekty i w ten sposób chcemy z mieszkańcami jeszcze bardziej zacieśnić kontakty, stosunki. Nie tylko gazeta, nie tylko jako czytelnik, ale również jako uczestnik naszych dużych wydarzeń plenerowych.
Należy życzyć takiej kontynuacji, takiego dobrego nastroju również, jak dzisiaj podczas święta, żeby mieszkańcy po prostu mieli ochotę pocieszyć się tym, gdzie mieszkają, kim są. Mają ku temu naprawdę bardzo dużo powodów.